Dziwne przypadki Nicoli Zalewskiego. Równie dobrze ten film właśnie tak mógłby się nazywać. Dzisiaj porozmawiamy sobie o reprezentancie Polski i o tym, co dzieje się z nim za każdym razem, kiedy zakłada na siebie koszulkę Romy. O co w tym wszystkim chodzi? Co jest nie tak? Ale słuchajcie, nie zapominamy też o najważniejszym wydarzeniu tego weekendu w świecie piłki nożnej, czyli El Clasico, starcie, wielkie starcie Realu Madryt z Barceloną. W Barcelonie oczywiście Wojciech Szczęsny i Robert Lewandowski. Kto będzie górą? Real czy Barcelona? Z tej okazji, słuchajcie, mamy dla Was naprawdę fajną promocję. Sami zobaczcie.
300 zł bonusu od STS za wytypowanie drużyny z golem w meczu Real Barcelona. Jak je zdobyć? Zarejestruj się w STS z naszym kodem PROMOZP. Dokonaj pierwszej wpłaty na konto depozytowe za minimum 50 zł. Postaw pierwszy kupon za minimalną stawkę 2 zł. Pamiętaj, że w akcji biorą udział kupony solo oraz AKO z klasycznej oferty przedmeczowej. Więcej informacji na temat promocji znajdziesz w opisie i komentarzu pod filmem. Hazard może uzależniać. Graj mądrze. Przed meczem z Portugalią w Lidze Narodów Nicola Zalewski wziął udział w konferencji prasowej, podczas której z jego ust padły takie słowa. Roma? Zobaczymy. Teraz jestem na zgrupowaniu reprezentacji i skupiam się na meczu z Portugalią, a potem na Chorwacji. Reprezentacja jest dla mnie bardzo ważna, ale klub oczywiście również. Kiedy wrócę, to dalej będę walczył o to, żeby grać w Romie. W meczu przeciwko reprezentacji Chorwacji wahadłowy znowu pokazał to, z czego słynie w biało-czerwonych barwach. Dryblingi, rajdy, efektowne akcje. No i przecież Zalewski strzelił tego niezwykle ważnego gola na 2-3, który pozwalał nam wszystkim marzyć o korzystnym rezultacie. Nie ma chyba dzisiaj kibica reprezentacji Polski, który wyobraża sobie drużynę bez zawodnika Romy właśnie po tej lewej stronie. On naprawdę robi tutaj u nas różnicę. A potem wraca do klubu i 5 dni po takim meczu z Chorwacją Zalewski dostał szansę od trenera Juricia w pierwszym składzie rzymskiej ekipy. Rywalem Romy był Inter Mediolan. Długo utrzymywał się bezbramkowy remis, aż tu w końcu przyszła 59. minuta meczu. Reprezentant Polski w dziecinny sposób stracił piłkę i tym samym doprowadził do kontry, z której padł jedyny gol w meczu. Inter wygrał 1-0. Na Zalewskiego po raz kolejny wylała się fala krytyki. Il Messaggero napisał: Nicola Zalewski był najsłabszym ogniwem Romy. Brakowało mu polotu i dynamiki. Miał problemy z zaangażowaniem się w ataku. Często tracił piłkę, co bezpośrednio doprowadziło do zwycięskiego gola Interu. Cokolwiek Probierz robi z nim w Polsce, Roma rozpaczliwie potrzebuje tego samego. I to nie tylko Il Messaggero, bo ogółem po tym meczu włoskie media nie zostawiły na Zalewskim suchej nitki. Za występ przeciwko Interowi zebrał najgorsze oceny w całej drużynie. Po powrocie do podstawowego składu wieczór w jego wykonaniu okazał się katastrofą. Popełnił dwa wielkie błędy.
Zmarnował kontratak, a potem stracił piłkę, która pozwoliła Interowi zdobyć gola, pisało o Polaku Il Tempo. Nawet Zbigniew Boniek w niego zwątpił. Gdyby zrobić ranking największych romanistów w Romie, Zalewski byłby na pierwszym miejscu, bo on kocha te barwy. Spójrzcie na mecze Zalewskiego w reprezentacji Polski. To piłkarz z prawdziwego zdarzenia. Pamiętajmy, że dostarczył nam wielu radości. Gdyby poprawił dośrodkowania i grał 20 metrów wyżej, pokazałby swój pełny potencjał. Młodych trzeba wspierać. Może brakuje kogoś, kto by ich pocieszył i pomógł im się rozwijać. Mam nadzieję, że Nicola i Roma wrócą na właściwe tory. Nie chciałbym, żeby Roma żałowała utraty potencjalnie świetnego zawodnika na lewym skrzydle. Mam nadzieję, że ta burza przeminie i wszystko wróci do normy. Tak, jeszcze w połowie września w rozmowie z Radio Romanista mówił Boniek. Natomiast po meczu z Interem wypalił na kanale Prawda Futbolu coś takiego. Jak Nicola Zalewski gra w Romie, to mam wrażenie, jakby grał jego brat. To zupełnie inny zawodnik niż ten, który gra w reprezentacji Polski. Wydaje mi się, że tu chodzi o psychikę. Ten chłopak w Rzymie jest uważany za takiego piłkarza. Nie chcę za dużo mówić, ale wydaje mi się, że jak to tak ma wyglądać, to lepiej, żeby Nicola sobie gdzieś poszedł. No tak, a przecież mógł iść. Dziennikarz rzymskiego dziennika La Repubblica Matteo Pinci w rozmowie z WP Sportowe Fakty powiedział: latem Zalewski najpierw odrzucił ofertę transferu do PSV Eindhoven, potem ofertę przedłużenia kontraktu z Romą, a w ostatnim dniu okienka propozycję z Galatasaray, która miała przynieść Romie 12 milionów euro. Po tym wszystkim klub odstawił go od pierwszego zespołu. Nowy trener Juric przywrócił go do składu, dał szansę, jednak kibice mu tego nie wybaczyli i wygwizdali. Ale tak naprawdę Zalewski od 2 lat gra w Romie na bardzo niskim poziomie. Bardzo dobrze spisywał się tylko w pierwszym sezonie za Jose Mourinho. Potem jego forma drastycznie spadła i obecnie niczym się nie wyróżnia. I to jest niestety smutna prawda na temat Nikoli Zalewskiego. On w Romie po prostu nie dojeżdża. Gra słabo, nie przekonuje, nie robi żadnych liczb. A jakby tego było mało, to jeszcze ma przeciwko sobie kibiców, którzy po prostu mają go dość. Dlaczego? Pinci to tłumaczy w ten sposób. W waszej reprezentacji gra bardzo dobrze, strzela gole, a potem w klubie zupełnie tego nie widać. Fani uważają, że w barwach Romy nie stara się tak mocno jak w kadrze. A może właśnie tutaj chodzi o to, o czym wspomniał Boniek? Zalewski właśnie tak bardzo chce się pokazać w Romie, udowodnić tą swoją wartość, że po prostu się spala i wychodzi tylko gorzej, gorzej i jeszcze gorzej. Przyjeżdża na reprezentację i tu czuje luz, radość z gry, a wraca do Rzymu i jest klapa. Komentator Eleven Sports Dominik Guziak nie ma złudzeń. Decyzja, że Zalewski odejdzie zimą, została już podjęta. Nie wiem, co musiałby zrobić, żeby odbudować swoją pozycję po tylu miesiącach słabej gry. To w takim razie jaki kierunek powinien wybrać reprezentant Polski, skoro odrzucił Holandię, Turcję? Według Guziaka powinien zostać we Włoszech. W Fiorentinie miałby więcej okazji do gry. Ten klub gra na dwóch frontach, a Nicola Zalewski nie stałby na straconej pozycji w walce o miejsce w składzie. Jeśli jednak będzie chciał się odbudować, to niegłupim pomysłem mogłoby być odejście do klubu z dolnej części tabeli, jak chociażby Parma. Tam jest wielu młodych piłkarzy, gra się ofensywnie, często z kontry i tu u Zalewskiego mogłyby pojawić się liczby. Inną opcją jest Como, gdzie trenerem jest Cesc Fabregas, a jego drużyna gra technicznie, chce długo mieć piłkę, bazuje na dośrodkowaniach, pojedynkach. Polak pod tym względem pasowałby do zespołu Fabregasa i na pewno by się rozwinął. A i środowisko jest inne, bo Parma i Como to mniejsze kluby i popełnione błędy jak ten z Interem nie odbijają się takim echem. W Rzymie nikt nie daje ci o tym zapomnieć, nie schowasz się przed tym, tłumaczy ekspert Eleven Sports. O tej Fiorentinie w kontekście Zalewskiego to mówi się już od dawna. Najważniejsze, żeby zimą Nicola znalazł sobie taką klubową reprezentację Polski, czyli miejsce, w którym po prostu będzie się dobrze czuć i w którym w końcu będzie mógł rozwinąć skrzydła. Bo przecież o tym, że on potrafi bardzo dobrze grać w piłkę, to my wszyscy wiemy.
No męczy się ten nasz Nicola w Rzymie straszliwie, to aż przykro się ogląda. Jak zobaczyłem to, co wyprawiał w meczu z Interem i tego jego babola, po którym padła bramka dla Interu, poszła taka kontra, gdzie po prostu to już jak oni lecieli na bramkę, to już było wiadomo, że to się skończy bardzo źle. No to złapałem się za głowę i pomyślałem sobie, matko, co ty wyprawiasz, chłopie? To jest tak, jak Zbigniew Boniek mówi, jest dwóch Zalewskich. Jeden w reprezentacji Polski cieszy nasze kibicowskie biało-czerwone oczy swoimi dryblingami, efektownymi akcjami, asystami, z golami. Natomiast ten Zalewski w Romie, kiedy zakłada koszulkę Giallorossich, to jest jak jakiś taki nieudolny brat bliźniak. Jakby odwalał na boisku jakieś piłkarskie jaja. Traci piłkę, nieudolne te akcje, dryblingi. No po prostu nie da się na to patrzeć. I jedynym rozwiązaniem, zresztą tak jak wszyscy mówią, to już jest chyba ten czas, to jest ta zima, to okienko transferowe, trzeba opuścić Rzym. Trzeba w końcu spod tych skrzydeł Romy się wydostać i rozpocząć tą swoją karierę na nowo, bo na razie to Zalewski znalazł się na takim bardzo poważnym zakręcie, no i mocno się zastanawia, co dalej. Według mnie, tak jak zresztą tutaj eksperci mówili, on jest w tej Romie już skreślony, tu już nie ma czego szukać, tu już nie ma co czekać na jakiś przełom, bo ten przełom po prostu już nie przyjdzie. Teraz czas na transfer. I tu się zastanawiam, czemu była odrzucona latem oferta z PSV Eindhoven. Nie wiem, może mnie poprawcie, ale według mnie to byłaby idealna drużyna właśnie dla takiego zawodnika jak Zalewski. Szczególnie, że w Eredivisie w Holandii preferuje się tą ofensywną grę. No i tutaj Zalewski na pewno byłby ustawiany wyżej, te ramy taktyczne byłyby trochę nie takie ścisłe, nie tak trzymałyby naszego zawodnika, mógłby sobie trochę bardziej po tej lewej stronie pofruwać, w końcu zrobić jakieś poważne liczby, bo przecież te jego liczby w Romie no nie są poważne, jak patrzy się na bramki czy na liczbę asyst, no nie są to poważne liczby, którymi zawodnik hasający po skrzydle może się chwalić, to na pewno nie. No i on w takim PSV zdecydowanie mógłby bardziej pofruwać, postrzelać, poasystować, pograć. On nawet w takim gwiazdorskim składzie Galatasaray mógłby poszaleć. Nie wiem, dlaczego nie doszło do tego transferu.
Dlaczego Zalewski postanowił to odrzucić, nie zgodzić się, zostać w tej Romie i dalej się męczyć. Ale tak jak zresztą tutaj cytowałem Dominika Guziaka, też mi się wydaje, że po prostu Nicola Zalewski celuje mimo wszystko w to, żeby zostać we Włoszech, zostać w jakimś klubie Serie A. No i Fiorentina, Parma, Como. Ogółem wydaje mi się, że te trzy opcje brzmią całkiem spoko. Ja do tej Fiorentiny jestem tak z rezerwą nastawiony, a to dlatego, że mieliśmy już Polaków w barwach drużyny z Florencji, no i tam różnie to wychodziło, prawda? Nie wszystkim Polakom w Fiorentinie poszło tak, jak wydawało się, że może pójść i tylko dlatego jestem trochę do tej Fiorentiny uprzedzony. W każdym razie Zalewski musi już postanowić, musi odejść, musi postawić na transfer. Tu innego rozwiązania nie ma. A ja dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Przypominam o specjalnej, bardzo fajnej promocji na nadchodzące El Clasico. To już ten weekend, sobota 21, Real Madryt, Barcelona. Będzie się działo, zresztą w piłkarskim świecie zawsze się dzieje i tutaj na kanale zza połowy też zawsze dużo się dzieje. Dlatego zachęcam do subskrypcji, do łapkowania, do bycia z nami, do oglądania. Ale mi się zrymowało na koniec. No i to już w takim razie jest chyba właśnie koniec. Dzięki, cześć. Już nic lepszego nie wymyślę. Pa!